No i tu robótki trwają. Przy dworcu budowa parkingu pod nazwą tak. O. No i tak tutaj to właśnie trwa. Postawili krawężniki, teraz go ściągają. I to by było na tyle. Reszta jest w trakcie innej roboty. I tak tutaj to właśnie wszystko się przedstawia przed budynkiem dworca kolejowego. Polskie linie kolejowe stoją. I to by było na tyle. I jak teraz możemy zobaczyć tutaj zdejmowanie krawężników. No bo źle postawili coś, tak z tego wygląda. Nowa koncepcja, czy nowa zmiana planów. I to by było na tyle. I to by było na tyle.